Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Demistyfikacja medialnego Matrixu. Przypominam, te odcinki mają wytłumaczyć, pokazać drugie dno tych tekstów, tych informacji, które są pokazywane w mediach, które są omawiane w mediach. Dzisiaj chciałbym zająć się artykułem, który ukazał się na portalu biznesinteria.pl. Skarbówka ściągnie pieniądze z konta? Pytanie. Ministerstwo jasno o abonamencie w nowej odsłonie. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, że oni nie mają górnej granicy w pobieraniu opłat. Im już nic nie wystarcza. Jeżeli daje się cokolwiek, daje się palec, to oni biorą całą rękę, potem cały łokieć, potem całego człowieka wciągają w swoje tryby. Nie ma górnej granicy pobierania podatków. Nikt nie jest w stanie ich przed tym powstrzymać. Proszę zauważyć, że wprowadzają opłaty parkingowe i te pieniądze nie idą dla społeczności, one idą dla nich, to oni decydują. Oni decydują, ile włożyć sobie do kieszeni, a ewentualnie to, co zostanie, wtedy coś tam robią, stawiają jakieś słupki, malują te słupki i tak dalej, i tak dalej. My nie możemy nic w żaden sposób zareagować. To nie jest państwo demokratyczne, to jest po prostu tyrania tych, którzy sprawują władzę. No ale cóż, jedźmy z tym artykułem i go komentujmy. Niemała rewolucja czeka abonament RTV w Polsce. Unijne przepisy wymagają od Polski zmian bardziej przejrzystego systemu finansowania mediów publicznych. No właśnie, bardziej przejrzystego systemu finansowania mediów publicznych. Jak się Państwu wydaje, na czym to powinno polegać? Powinniśmy się zrzucać, tak, okej, no jeżeli to są media publiczne, no to wszyscy powinniśmy się na to zrzucać. Ale nie wiem, czy Państwo pamiętają ostatnią awanturę właśnie TVP, która jest medium publicznym, które jest finansowane z naszych pieniędzy. Mianowicie zaprosiła wszystkich kandydatów na prezydentów do omówienia debaty, która ma być bodajże 12 maja. I proszę, na 13 kandydatów nie zgłosiło się chyba 4, natomiast przeprowadzono głosowanie, że nie chcą mieć jednej dziennikarki. Ta dziennikarka to nie pamiętam, jak ona tam ma na nazwisko, niedługo sobie przypomnę. W każdym razie tej dziennikarki, pani Schnepf, o, nie chcą pani Doroty Schnepf, nie chcą jej mieć jako właśnie osoby prowadzącej, bo nie mają do niej zaufania, bo uważają, że ona jest propagandystką, a nie dziennikarką.
Czyli było 13, nie przyszło chyba czworo, czyli 9 osób było z różnych komitetów i aż 8 osób zagłosowało, że jej nie chcą. Niestety w teorii publiczna, więc nasza telewizja nie chciała się na to zgodzić. Jest to po prostu narzędzie propagandy. Jak zatem powinno wyglądać finansowanie, przejrzyste finansowanie mediów publicznych? Proszę zauważyć, że tutaj w tym fragmencie jest powołanie się na jakieś tam unijne przepisy, które wymagają zmian na bardziej przejrzysty system finansowania mediów. A dlaczego nie na bardziej przejrzysty system funkcjonowania mediów? My powinniśmy płacić z naszego na przykład 1,5% na te media, które uważamy za właściwe. I to byłoby najbardziej przejrzysty projekt finansowania mediów, prawda? Bo my byśmy decydowali jako naród, co chcemy oglądać, a czego nie chcemy oglądać. W planach była zmiana comiesięcznych rat w jedną opłatę w roku. Czy te plany wejdą w życie? Po roku od pierwszych deklaracji pytamy w resorcie kultury, jak i kiedy zmieniony zostanie abonament RTV. I teraz taka rzecz. Ciekawa informacja. Nie będziemy już płacili comiesięcznie, tylko to zostanie zamienione na jedną opłatę w roku, czyli będzie chyba lepiej. Zobaczymy. Obecnie abonament RTV w wysokości 27,39 zł miesięcznie opłaca nieco ponad 32% zobowiązanych. A niestety zobowiązani jesteśmy wszyscy, pomimo tego, czy oglądamy, czy nie oglądamy państwowych mediów. Ja nie słucham ani nie oglądam tego dziadostwa. Po prostu mnie to w ogóle nie interesuje i nie chcę na to G płacić. Według medialnych zapowiedzi abonament wkrótce miałby zostać zastąpiony roczną opłatą audiowizualną w wysokości 108 zł. No więc 27 razy 12 to jest 270, jeszcze będzie 300 parę złotych. I ma być zastąpiony opłatą 108 zł. No to czysty zysk. I nie będziemy płacili co miesiąc, tylko będziemy płacili co raz na rok. Resort Kultury potwierdza, że abonament w starej wersji zostanie zlikwidowany. Czym będzie zastąpiony? Ministerstwo komentuje pobieranie opłaty bezpośrednio przez skarbówkę. Widzą Państwo, czyli po prostu skarbówka już jest narzędziem do wyciskania z nas pieniędzy. Skarbówka ma dostęp do naszego konta i po prostu będą pobierali to wszystko z naszego konta. Także ucisk rośnie. Obecnie abonament RTV wynosi niespełna 30 zł miesięcznie i dotyczy odbiorników radiowych i telewizyjnych. Nadal jednak wielu Polaków unika tej opłaty. W roku 2024 abonament opłacało zaledwie nieco ponad 32% zobowiązanych. No dobrze, a ile te wasze audycje, ilu Polaków w ogóle słucha, ile w ogóle chce słuchać? Bo ja tego nie chcę słuchać. Dla mnie media publiczne są po prostu tubą propagandową.
Zresztą sami to potwierdzacie, bo w momencie, kiedy przyszło PO do władzy, no to powiedziało, że PiS, telewizja prowadzona przez PiS była jedną wielką tubą propagandową. Natomiast jak PiS przyszło do władzy, to wyrzucili PO, bo uważali, że PO było tą tubą propagandową. Proste, logiczne, więc jedni i drudzy przyznają, że jest to tuba propagandowa, ale zmuszają nas do płacenia i będą nas zmuszali właśnie poprzez to, że będą nam ściągali te opłaty bezpośrednio z konta, czy tego chcemy, czy nie, czy oglądamy to G, które oni produkują, czy nie. Także apetyty mają bez umiaru. Zmiany w abonamencie RTV. Ostatnia podwyżka abonamentu RTV miała miejsce w roku 2023. Od tego czasu stawki pozostają niezmienne i wynoszą, no przepraszam bardzo, to taki długi okres. Sami robicie inflację, sami dodrukowujecie pieniądze i dlatego podwyższacie. To nie dodrukowujcie, nie będziecie musieli robić podwyżek. 27,30 miesięcznie za radio i telewizję, 8,70 miesięcznie za radio. Podkreślam jeszcze raz, ani nie oglądam tej telewizji, ani nie słucham ani jednej stacji radiowej. Także w tym roku Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji utrzymała te stawki. Abonament jest płatny do 25 dnia każdego miesiąca, a jego łączny roczny koszt to 327 zł 60 groszy. Wkrótce jednak mogą one przejść do historii. Pamiętają Państwo, dobra wiadomość, będzie mniej, bo będzie zaledwie 108, czyli jak na razie czytamy, a pamiętajcie Państwo, że ludzie czytają do pewnego miejsca, że potem odrzucają. Jak na razie wydaje się, że będzie super, bo będzie trzykrotnie mniej będziemy płacili. Już w ubiegłym roku w Interii Biznes informowaliśmy o planach na zastąpienie dotychczasowego abonamentu RTV nową opłatą w wysokości 108 zł rocznie, 9 zł miesięcznie. Mowa o opłacie audiowizualnej, która byłaby pobierana, i teraz uwaga, od każdego domownika w wieku od 26 do 75 lat. W przypadku czteroosobowej rodziny, rodzice i dwójka dorosłych dzieci, oznaczałoby to wydatek rzędu ponad 430 zł rocznie. Po roku od tej deklaracji ponownie pytamy o nowy abonament. Będzie drożej. I teraz jest taka rzecz. Proszę zauważyć, że dziennikarze chwalą się, że oni tak nas informują i tak dalej, ale nie poruszają istoty rzeczy. W ogóle nie zadają sobie pytania, no dobrze, ale jeżeli ludzie nie uważają tego medium za publiczne, bo zarówno jedna partia, jak i druga, obie rządziły przez ostatnie lata, twierdzą, że były to tuby propagandowe, to z jakiej okazji my mamy płacić na tuby propagandowe partii rządzących? Takich pytań dziennikarze nie zadają. No i stąd jest właśnie ten mój program Demistyfikacja medialnego Matrixu. Kolejny śródtytuł. Skarbówka pobierze pieniądze z konta. Ministerstwo dementuje, ale widać, że takie zakusy mają, coś w tym temacie chcą zrobić. Obecnie abonament opłacamy tylko za jedno urządzenie i jedynie po rejestracji danego odbiornika na poczcie. To sprawia, że naprawdę łatwo jest uniknąć opłacania abonamentu. W myśl proponowanych zmian opłata audiowizualna doliczana miałaby być do rocznego rozliczenia PIT lub CIT, a więc pobierana wraz z podatkiem dochodowym. W praktyce oznaczałoby to, że nowy abonament zostanie pobrany przez skarbówkę z kont wszystkich zobowiązanych do jego opłaty. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego przygotowuje projekt nowelizacji ustawy medialnej pod kątem dostosowania do wymogów Europejskiego Aktu o Wolności Mediów, informuje Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego w przesłanej Interii Biznes informacji. Proszę Państwa, nowomowa, totalna nowomowa. Wymogi Europejskiego Aktu o Wolności Mediów. Wolne media to są takie, które same na siebie zarabiają. Ja ewentualnie mogę odprowadzać wydzieloną kwotę, którą powiedzmy jakiś tam procent właśnie deklaruję, że ja chcę na przykład na kanał PAFERE, albo na kanał Nam Zależy, albo na jakiś inny kanał. Broń Boże, nie chcę na żadną publiczną telewizję czy publiczne radio, bo to są tuby propagandowe partii rządzących. Unijne przepisy zobowiązują państwa członkowskie do ustanowienia przejrzystych kryteriów finansowania dostawców publicznych. No więc właśnie ja już te przejrzyste kryteria podałem. Usług medialnych, a nadawcy publiczni powinni dysponować odpowiednimi, stabilnymi i przewidywalnymi zasobami finansowymi właściwymi dla realizacji ich misji publicznej. Nie realizują tej misji publicznej, nic im się nie należy i dla ich możliwości rozwoju w ramach tej misji. Taki projekt w Polsce już powstał w czerwcu ubiegłego roku i jest już po konsultacjach społecznych. Teraz znowu nowomowa. Jakie to konsultacje społeczne? Czy odbyło się referendum na ten temat? Nie. To o jakich konsultacjach społecznych my mówimy? To jest jedna wielka lipa, te konsultacje społeczne. To jest po prostu kolejne oszustwo rządzących. I teraz jest już po konsultacjach społecznych, dwukropek, czyli mamy tak jakby rezultat tych konsultacji. Przy czym ze mną się nikt nie konsultował. Koncepcja przewiduje zniesienie opłaty abonamentowej, nie przewiduje wprowadzenia jakichkolwiek nowych opłat obciążających obywateli. Rekomendowanym źródłem finansowania misji publicznej nadawców publicznych jest budżet państwa, tłumaczy Interii Biznes, resort, i tu przeczytam dosłownie, tłumaczy Interii Biznes resortu kultury. Tak, resortu kultury, nie resort, tylko niestety takie babole w tych mediach już typu Interia są sadzone, nie sprawdzają tekstów. No i likwidacja abonamentu RTV pewna, ale kiedy? Pierwsze informacje o rewolucji w abonamencie RTV pojawiły się już w maju 2024 roku. Od tego czasu odbyły się jedynie konsultacje społeczne, a zmiany nadal są procedowane. Jak tłumaczy nam Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, w najbliższych miesiącach projekt dotyczący reformy mediów i wprowadzenia finansowania działalności misyjnej z budżetu państwa będzie skierowany do konsultacji publicznych. Po konsultacjach projekt może trafić do Sejmu, gdzie czeka go jeszcze niekrótka droga legislacyjna. Zniesienia abonamentu nie należy zatem spodziewać się w najbliższych miesiącach. Najwcześniej zmiany mogą wejść w życie od stycznia 2026 roku. No i to już jest koniec, proszę Państwa, wspaniała, wspaniała informacja. Nie będziemy płacili za abonament, czyli to wszystko, o czym ja mówiłem, nie ma absolutnie żadnego sensu. Nie, tak nie będzie, bo będziemy za to płacili, tylko nie będziemy mieli świadomości tego, że płacimy. Tak jak ludzie, większość ludzi, którzy pracują na etatach, nie ma pojęcia, że płacą podatki, bo te podatki odprowadza za nich pracodawca. Ci ludzie nie mają pojęcia. Tak samo my nie będziemy mieli pojęcia, że jesteśmy okradani przez tak zwany budżet państwa. Nam wszystkim wydaje się, że budżet państwa to jest taka skarbnica pieniędzy. Nie, w ogóle się nie zastanawiamy, kto te pieniądze tam wkłada. One są po prostu zabierane nam właśnie w postaci podatków, czy w postaci dodruku pieniądza, czyli inflacji. I potem właśnie są kierowane na różnego rodzaju takie zabawki służące do tego, żeby trzymać nas za twarz, żeby manipulować nami, żeby formatować nasze mózgi, sposoby naszego myślenia i tak dalej, i tak dalej. Proponuję, żeby Państwo w ramach jeszcze właśnie tak jakby dalszego poszukiwania, bo cały czas nawołuję do tego, żeby prowadzić rozumowanie od podstaw, czyli jeżeli Państwo sobie wysłuchali tej mojej pogadanki, warto poszukać jeszcze właśnie dyskusji w telewizji polskiej, klubów wyborczych, komitetów wyborczych kandydatów na prezydenta, którzy i praktycznie jednogłośnie nie chcieli danej, w cudzysłowie, dziennikarzyny do prowadzenia debaty. Nie chcieli tej pani, bo uważali ją za propagandystkę. Popatrzcie, co oni mówili, co ten cały zarząd mówił. To są cyniczni ludzie, którzy żyją z naszych pieniędzy, bardzo dobrze żyją z naszych pieniędzy, bo zabierają tyle, ile uważają za stosowne. Sobie wypłacają tyle, ile chcą, a resztę kierują do tego, żeby formatować nasze mózgi, żeby nasze mózgi robiły to, co oni nam każą, żeby w naszym państwie nie było żadnej demokracji, tylko żeby było robione to, co oni uważają za słuszne. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. No i zapraszam na kolejne odcinki na kanale PAFERE.